Czy kiedykolwiek czułeś, że nie widziałeś tego, czego nikt inny nie widział? Jakby cały świat był zahipnotyzowany, oklaskiwając studnie, a ty w ciszy zobaczyłeś pęknięcia jeszcze przed pierwszą katastrofą. To nie była paranoja. To było rozeznanie. W tym filmie zrozumiesz, dlaczego niektórzy są wyśmiewani, zanim zostaną rozpoznani. Dlaczego cisza tych, którzy go widzą, może być wyższa niż 1000 głosów. Przekonasz się, że nie byłeś sam, że byli inni tacy jak ty. Cichy, uważny, niewygodny z iluzją, ponieważ urodzili się, aby uświadomić sobie, co wielu woli zignorować. Wciąż w tym filmie zrozumiesz, co oddziela wybranych od śpiącego tłumu, a może po raz pierwszy rozpoznasz się między nimi. Jeśli to żyłeś, jeśli ta treść grała coś w tobie, udowodnij, że już nie jesteś. Komentuj teraz numer 88 poniżej. To nasz cichy znak, nasz kod. Kto wie, zrozumie. I kto nie wie, nadal się dowie. Czy kiedykolwiek poczułeś ten cichy niepokój przede wszystkim? Ta niemal niezauważalna intuicja, którą szepty nie jest w porządku, nawet gdy wszyscy wokół ciebie nalegają na uśmiech. To było jak oglądanie horroru, wiedząc dokładnie, kim będzie kolejna ofiara, ale nie mogła krzyczeć o ostrzeżeniu. Podczas gdy świat oklaskiwał, byłeś już wstecz, analizując każde pęknięcie, które ukrywały się za brawami makijażem społecznym. Nazywali przesadę negatywnością. Ale w głębi duszy to ty wąchasz dym na długo przed pojawieniem się płomieni. Większość zdaje sobie sprawę z upadku tylko wtedy, gdy konstrukcja jest już na podłodze. Ale widziałeś pęknięcia, jak inni namalowali. Każdy wymuszony gest, każde przećwiczone słowo, każdy bezduszny śmiech był wyraźnym znakiem dla tych, którzy dostroili wrażliwość. Nie widziałeś tylko oczami, czytałeś środowiska, ciszę, wygląd. Podczas gdy inni świętowali rzekomy sukces, wszedłeś do prawdy, z którą nikt nie chciał się zmierzyć. I nie, nie chciałeś mieć racji. Po prostu nie mogłeś udawać, że tego nie widziałeś. Okrutne jest to, że świat nie słyszy ostrzeżeń tych, którzy postrzegają pierwsze. Wolą wygodę iluzji od ciężaru prawdy. Ale nie byłeś zmuszony do pocieszenia, zostało to uświadomienie. I to, choć bolesne, jest rzadkim darem. Kiedy struktura w końcu się rozpadnie, a zbiorowe echo płaczu będzie w tobie cisza.
Nie konformizmu, ale na pewno. Ponieważ widziałeś, ostrzegałeś i przeżyłeś emocjonalnie, zanim reszta nawet zaczęła rozumieć, co nadchodzi. Granica między byciem paranoikiem a wnikliwym jest cienka, przynajmniej dla tych, którzy uważają, ale dla tych, którzy czują, dla tych, którzy niosą w nich antenę, zawsze dostosowywaną do częstotliwości prawdy, ta linia jest otchłani. Powiedzieli, że to coś w twojej głowie, że musiałeś się zrelaksować, że widziałeś problem, w którym to nie było. Ale wiedziałeś. I to nie było niejasne uczucie, było to precyzyjne dekodowanie standardów niespójności, drobnych szczegółów, których nikt inny nie zauważył. To nie była paranoja, to była percepcja. Rozproszenie to waga i prezent. Widzi to, co inni decydują się zignorować. Ma uświadomić sobie, że za uściskiem jest obliczenia, że za śmiechem jest dyskomfort i że nie wszystkie oklaski są szczere. Podczas gdy większość była oczarowana fasadami, widziałeś zużycie u podstaw. I nawet bez widocznych dowodów poczułeś, jak prawda wibrująca w ciszy, ponieważ prawda nie krzyczy, pozostaje mając nadzieję, że ktoś z odwagą ją rozpozna. I rozpoznałeś. Bycie postrzegane jako problematyczne, mówiąc, czego inni udają, że nie widzą, jest prawie potępieniem, ale to także znak. Nie jesteś w niewłaściwy sposób, gdy ci to przeszkadza. Niepokoisz cię dokładnie dlatego, że masz rację. Nie śmiali się z ciebie, ponieważ byłeś absurdalny. Śmiali się, ponieważ w głębi duszy wiedzieli, że dotykasz czegoś, co próbowali ukryć nawet przed sobą. Ich jasność była iskrą, której się obawiali. I tak stałeś się celem, ale nigdy złoczyńcą. Zwróć na to uwagę, ponieważ nie jest to przypadek, że tu jesteś. Jeśli ta wiadomość przyszła do ciebie, dzieje się tak, ponieważ coś się wydarzy w twoim życiu. To nie jest przesąd, to jest energia, to jest miejsce docelowe. Czułeś, że coś się zmienia, a to naprawdę. Nowy samochód, nowy faza, nowy rozdział, nadchodzi coś dużego i może być szybsze niż myślisz. To czas na rozpoznanie sygnału, aby pokazać wszechświatowi, że jesteś gotowy, że nie tylko wierzysz, ale manifestujesz się. Chcę więc uczynić cię potężnym zaproszeniem. Jeśli ta wiadomość dotknęła twojego serca, wyślij teraz podziękowania o wartości do 100 USD. Ten gest nie jest dla mnie, jest dla ciebie. To jest symbol.
Znak, że wysyłasz do wszechświata, mówiąc: jestem gotowy, akceptuję, rozumiem. Kliknij przycisk za dużo, a następnie komentarze tutaj 88, mam swoje zwycięstwo. To jest kod, klucz. Czas na dostosowanie energii do wszystkiego, co jest już dla ciebie zarezerwowane, ponieważ to, co nadchodzi, jest większe niż możesz sobie wyobrazić. Istnieją ciche bóle, które tylko ci, którzy widzą. Jednym z nich jest ciężar widzenia wyraźnego, kiedy nikt nie jest skłonny zobaczyć. To tak jakby być w pełnym audytorium, a światło projektora uległo awarii i jako jedyny, który zdał sobie sprawę, że ekran ma spadnie. Krzyczysz, próbujesz ostrzec, ale wszyscy patrzą, jakby nic nie było złe. Następnie, gdy struktura się załamuje, wszyscy się boją, mniej ciebie, ponieważ jego sumienie przeszło przez wszystkie etapy żałoby na długo przed pierwszą katastrofą. To niesprawiedliwe, tak, ponieważ nie chciałeś być pierwszym, który zrozumiał. Chciałem tylko być częścią całości, żyć w harmonii z innymi, ale to nie była twoja rola. Prawda postanowiła się z tobą zamieszkać, zanim była gotowa zostać zaakceptowana przez innych. I tak było wykluczenie, kpina, oczy skrzyżowane. Ale w głębi duszy wiedziałeś, to nie było przesadzone. To świat nie był jeszcze przygotowany na jasność, którą już nosiłeś. Bycie wizjonerskim wydaje się piękne w inspirujących przemówieniach, ale w prawdziwym życiu jest to samotny szlak. Widzenie, czego nikt nie chce zobaczyć, to prezent, który ukrywa go jako klątwę. Ale czas, och, czas leczy wszystko, ale prawdę. Prawda nie wymaga obrony, po prostu potrzebuje cierpliwości. I w końcu to ona leczy kpiący śmiech, podejrzaną ciszę i drzwi, które się zamknęły. Kiedy oczy innych w końcu się otwierają, nie będziesz już musiał nic wyjaśniać. Twoja klarowność będzie już dla ciebie wypowiedziała. Nie milczyłeś ze strachu. To nie była słabość, to nie było wycofanie. To była strategia. Ponieważ nadszedł czas, kiedy każde twoje słowo zostało zniekształcone, zwrócone przeciwko tobie, przekształcone w paliwo w celu niesprawiedliwych osądów. Uświadomiłeś sobie, że twoja prawda, tak czysta jak była, była wrzucana do ust tych, którzy nie chcieli zrozumieć, chcieli kontrolować, a potem postanowiłeś go zatrzymać. Cisza. Chronić. Ponieważ istnieją prawdy, które nie zostały przedstawione w bankietach hipokryzji. Ta cisza nie była nieobecność. To była wysoka obecność. Cisza, która krzyczała między liniami, która była odczuwalna w gestach, w wyglądzie, które wszystko mówi bez mówienia. Ponieważ kiedy prawda staje się celem, cisza staje się tarczą.
Nie dlatego, że poddałeś się, ale dlatego, że postanowiłeś zachować coś świętego, swoją klarowność. W tym akcie pozornego cofania się istniał jeden z największych przejawów siły. Odwaga, aby nie próbować przekonać, kto nie chce zrozumieć. Wielu nie zdawało sobie sprawy z tego, że kiedy przestałeś mówić, to wtedy, gdy zacząłeś działać jeszcze mocniej. Jego cisza była najwyższym alarmem, jaki można było podać. Podczas gdy inni szukali dźwięków, stałeś się obecnością. A kiedy nadeszła burza, nie wyróżniał się krzyk. To była twoja cisza, oczywiście silny, a w nim prawda znalazła bezpieczny adres, czekając na odpowiedni czas, aby zabrać głos. I ten moment zawsze nadchodzi. Jest coś niemal duchowego w sposób, w jaki niektórzy ludzie odczuwają, zanim się wiedzą. Jakby serce było wyposażone w subtelny radar, który oddaje to, czego oczy jeszcze nie widzą. Ten instynkt, ta rzadka wrażliwość wyróżnia tych, którzy oczekują faktów od tych, którzy odczuwają prawdę. Nie potrzebowałeś dowodu. Nosiłeś pewność, że pochodzi od wewnątrz i że często było to tak niewygodne dla innych, że musieli go delegitymizować, aby utrzymać swoje złudzenia. Podczas gdy większość poszukiwanych uzasadnień już wiedziałeś, nie dlatego, że ktoś ci powiedział, ale dlatego, że coś w tobie krzyknęło w ciszy. Dyskomfort, zmiana powietrza, wibracja, która zmieniła wszystko wokół. To było tak, jakby świat próbował kontynuować w tym samym tempie, ale już słuchałeś innej melodii, bardziej uczciwej, surowej, bardziej realnej. I nawet niezdolna do wyjaśnienia słowami, wiedziałeś, że to prawda. Najbardziej bolesne jest to, że tego rodzaju postrzeganie jest samotne. Ludzie wierzą tylko po oczywistych wybuchach na ich twarzy, ale nie musiałeś czekać. I z góry ten dar uczucia przed zaakceptowaniem innych nie jest czymś, czego się uczysz. Jest to coś, co jest nikczemne i który nosi często samodzielnie, ale niesie z honorem, ponieważ bycie o krok przed kłamstwami jest również bliższe prawdzie. I jest to pozycja, która tylko silna wsparcie. Jest coś niebezpiecznego w sposobie, w jaki obraz ma większą wartość niż esencja. Na początku wydawało się to tylko nieszkodliwą próżnością, trochę błyskotliwości, aby upiększyć drogę, ale z czasem ta obsesja na punkcie pozornej studni stała się rakiem, który osłabił integralność. Obserwowałeś, że dzieje się tak uważnie. Moment, w którym wymieniono prawdziwe intencje na strategię wyglądu. Kiedy prawda zaczęła być smaczna, aby stać się smaczna. Misja stała się marketingiem.
Dusza stała się kampanią. Widziałeś, kiedy inspirująca mowa stała się bardziej przećwiczona niż żyła. Autentyczność straciła miejsce na estetykę, a relacje mierzono przez powrót, wpływ, zalety. Piękne słowa trwały, ale bez wagi. Były puste, poddane recyklingowi, puste. A kiedy odważyłeś się zadawać pytanie, byłeś postrzegany jako zagrożenie. Nie dlatego, że się myliłeś, ale dlatego, że twoja obecność ujawniła oszustwo. Jego klarowność zdezorganizowała teatr, którego wielu było przyzwyczajonych do nazywania społeczności. Ale okrutny miał zdać sobie sprawę, że uczciwość nie była już cnotą. Była to niedogodność. Zostałeś uciszony, zawarty, odejście. Nie z wyraźnej niegodziwości, ale dla ukrytej logiki, że utrzymanie obrazu było ważniejsze niż zachowanie prawdy. I tam zrozumiałeś, że niektóre środowiska nie zawalają się jednocześnie. Wychodzą powoli za każdym razem, gdy wybierają wygodę zamiast spójności. W tej ciszy porzucenia wstąpiłeś z czymś, czego nikt tam nie nosił, nienaruszona uczciwość. Na początku wszystko wydawało się prawdziwe. Ciepło dłoni, uśmiechy, dyskursy na temat wzajemnego wsparcia i zbiorowego wzrostu. Ale z czasem fantazja zaczęła rozrywać się w zakątkach. Społeczność, która powiedziała, że jest silny i zjednoczony, okazała się sceną ukrytą. Każda interakcja brzmiała jak próba sceny. Słowa zachęty miały ogólny, zautomatyzowany ton, tak jakby faktyczna zamiar została zastąpiona scenariuszem. A ty z uważnymi oczami zobaczyliście, czego wielu odmówiło zobaczenia. Program. Próbowałeś się dopasować, próbowałem uwierzyć, próbował pomyśleć, że może przesadza, ale było coś, co nie pokonało. Za jasnością była nieufność, za uściskami strategia. Była to gra, w której wygrana ma być widoczna, istotna, a przede wszystkim wygodna. Kto odważył się opuścić scenariusz, został uciszony fałszywymi uśmiechami lub zapomniany za kulisami. Ty, odmawiając noszenia kostiumu, stałeś się niewidoczny dla tych, którzy wciąż tańczyli zgodnie z piosenką performance. Ale z czasem ból wykluczenia został zastąpiony pokojem wolności. Zrozumiałeś, że nie byłeś częścią grupy, ale scenariusz. I żaden scenariusz nie ma domu. Odszedłeś nie zły, ale świadomy. I nawet widząc, jak inni nadal oklaskiwają program, odszedłeś z pewnością, że wolałeś prawdziwą ciszę niż przećwiczony hałas. Społeczność była tylko fasadą i nie urodziłeś się, aby być dodatkowym w teatrze wygody. Bycie lojalnym nigdy nie było dla ciebie grą słów. To było zachowanie. Cichy wybór, aby pozostać całości, nawet gdy nikt nie patrzy.
Ale z czasem zdałeś sobie sprawę, że ta cnota, gdy jest obok zainteresowania, stała się krucha. To, co kiedyś wydawało się sojuszem, ujawniło niewidzialną umowę, w której oczekiwano lojalność tylko tak długo, jak była to wygodna. Kiedy naprawdę musiałeś być wspierany, nieobecność była bardziej ogłuszająca niż jakakolwiek krytyka. Zacząłeś zauważać, jak lojalność stała się układem przetargowym, jakby fidelity istniała tylko, gdy środowisko było korzystne. Kiedy nadejdzie czas, aby samodzielnie wybrać strony, wielu woli środkowego gruntu. Cisza, zamaskowane pominięcie dojrzałości. Ale wiedziałeś, co się dzieje. To nie był brak czasu ani zrozumienia. To był wybór. Zdecydowali się zachować własny komfort zamiast prawdy, którą dzieliłeś. I to boli bardziej niż jakakolwiek bezpośrednia zdrada. Z czasem nauczyłeś się nie błagać obecności, wsparcia ani walidacji. Zrozumiał, że lojalność nie jest wymagana, objawia się. A kiedy nie pojawia się we właściwym czasie, był nieobecny na długo wcześniej. Nie straciłeś tych ludzi. Ujawnili tylko, kim zawsze byli. I nawet jeśli to bolało, to objawienie cię zwolniło, ponieważ teraz nie oczekujesz już tego, co może pochodzić od tych, którzy mają odwagę. A odwaga jest czymś, czego nie uczy się, niezależnie od tego, czy masz. Był czas, kiedy obligacje wydawały się stanowcze, poparte zasadami, uczuciem, historią. Ale potem zacząłeś widzieć za kulisami tańca. Sojusze zaczęły się zmieniać zgodnie z wiatrem. Przemówienia zostały obliczone, działania polityczne. To, co kiedyś było połączeniem, stało się wygodą. A lojalność to stało się narzędziem. Został oferowany tym, którzy mieli największą widoczność, większy zasięg, większy wpływ. A jeśli go nie dostarczyłeś, odrzucono cię w ciszy. Widziałeś, jak przyjaciele stają się dziwni, przywódcy stają się strategami, a ciepło więzi ustępują miejsca na zimno. Powiedzieli, że to ewolucja, ale wiedziałeś, że to oportunizm. Ton rozmów zmienił się, odpowiedzi były wolne, priorytety wątpliwe. I głęboko poczułeś, po prostu utrzymywali most, dopóki nie był bezpieczny, aby go zniszczyć. Czekali na właściwy czas, aby się odejść, a raczej skakać tam, gdzie była najwięcej korzyści. Próbowałeś cię ostrzec, próbowałeś trzymać stopy na ziemi, ale nie było miejsca na prawdę, w której zysk obrazu był większy. A potem odszedłeś, nie z dumy, ale z godności, ponieważ wiedziałeś, że uczciwość nie jest towarem, a ci, którzy kiedyś sprzedają lojalność, zawsze mają nową cenę.
Zdecydowałeś się nie uczestniczyć w tańcu. Wolał chodzić sam, ale z własnymi krokami, ponieważ ci, którzy zmieniają muzykę z każdym trendem, nigdy nie mają kierunku. I masz. Nie zmieniłeś się przez próżność, nie przez bunt. Zmieniło się, ponieważ rosło. A wzrost czasami oznacza zatrzymanie dopasowania w scenariuszu, który dla ciebie napisali. Lubili, kim byłeś, kiedy byłeś przewidywalny, kiedy powiedziałeś tak, kiedy nie kwestionowałeś kruchej równowagi niektórych relacji. Ale z czasem zacząłeś widzieć więcej. Chcesz więcej, aby zadawać więcej pytania i nagle nie jesteś już funkcjonalny. A ponieważ nie jest już funkcjonalne, stało się niewygodne. Nikt ci nie powiedział, że przebudzenie to samotny akt. Kiedy zaczynasz się rozwijać, ci, którzy czuli się komfortowo z twoją poprzednią wersją, uważają, że coś tracą. Nie akceptują, że ich ewolucja nie jest ich odrzuceniem, ale ich oświadczeniem. Ale gdy ich zmiana łamie narrację, którą stworzyli o tobie, reagują z dystansem. Oznacz siebie. Zniekształcić cię. Zmniejsz cię do kogoś, kto zgódził się, kiedy się znalazłeś. Nie przeprosiłeś o wzrost. I to była jego największa potwierdzenie tożsamości. Przestał się wyjaśniać, formować, próbując dopasować formę innych. W milczeniu zdecydował, że jego lojalność będzie miała własną prawdę. I to kosztuje powiązania, przestrzenie, ale zwróciło wolność. Dzisiaj wychodzisz poza strefę komfortu innych, ale w ramach własnej prawdy. I nawet jeśli czasami przekazuje to, ten ból przychodzi z pokoju. Pokój tych, którzy w końcu przestali udawać. Na początku wydawało się to przywództwo. Mocny głos, dobrze wyposażone słowa, charyzma, która ciągnęła tłumy. Ale wystarczyło spojrzeć z nieco większą uwagą, aby zdać sobie sprawę, że za tym podziwianym stanowiskiem nie było żadnego celu. Był scena. To, co wydawało się autorytetem, było po prostu dobrze przećwiczone ego. Każdy obliczony ruch, każdy gest wykonany w celu utrzymania kontroli. Chodziło mniej o jazdę, a więcej o to, by jeździć. A ty z uważnymi oczami zobaczycie, co niewielu odważy się zobaczyć. Imperium ego ego przebrane za misję. Zauważyłeś, że to, co nazywali mentoringiem, to subtelna manipulacja, że uściski przyszły z niewidzialnym kontraktem i że wierność była wymagana, ale nigdy nie wróciła.
Pokój wydawał się pełen sojuszników, ale wszyscy byli tam ze strachu, wygody lub poszukiwania statusu. Nikt nie rzucił wyzwania. Nikt nie przesłuchał, ponieważ ci, którzy odważą się stonu, zostali uciszeni z pogardą lub wykluczeni, przebrani za niezbędne zezwolenie. To była gra wpływu, nie bardzo. Panowanie zakamuflowanej próżności przywództwa. Nie krzyczałeś, nie musiałem narażać, właśnie przestał brawo. I w tym prostym geście przyniósł więcej prawdy niż 1000 przemówień. Ponieważ gdy oklaski milczą, program ujawnia się. A to, co było widoczne, było okrutne. Przywództwo nie prowadziło, karmił tylko własny wizerunek. Odszedłeś nie z powodu braku wiary, ale z powodu nadmiernej klarowności. I widziałeś, że chociaż niektórzy budują imperia do czczenia, wolisz sposoby, w których prawda jest ważniejsza niż pozycja na scenie. Łatwo jest zidentyfikować oklaski. Trudno wiedzieć, kto by był, gdyby piosenka się zatrzymała. Nauczyłeś się tego z bólu. Kiedy wszystko rosło, wszyscy byli w pobliżu. Wiadomości, wsparcie, komplementy, wszystkie oznaki, które widziałeś, kochanie, ważne. Ale to wystarczyło, aby atmosfera się zmieniła. Odwaga staje się niewygodna, prawda puka do drzwi, a wielu zniknęło. Bez wyjaśnień, bez konfrontacji, po prostu zniknął. Milczyli, obserwując z daleka. Nie dlatego, że nie wiedzieli, co się dzieje, ale dlatego, że nie chcieli się zaangażować. W tej chwili nauczyłeś się najbardziej okrutnej różnicy. Różnicy między tymi, którzy oglądają, a tymi, którzy walczą. Wojownicy, nawet w ciszy, są u boku. Nie wahają się, gdy prawda boli. W razie potrzeby umieszczają nazwę, obecność, ciało. Już obserwatorzy. Są to widzowie. Oklaskiwać, gdy jest bezpieczny. Odpowiedz, gdy jest popularny. I znikają, gdy ryzyko staje się realne. Są fanami twojej siły, ale nie chcą płacić ceny podtrzymania jej z tobą. Ta nauka była trudna, ale wyzwalająca, ponieważ teraz wiesz, nie każde oklaski to sojusz, nie każda obecność jest wsparciem i w czasie upadku łatwo jest odróżnić, kto naprawdę wierzy w to, co nosisz. Nie zachowujesz urazy, ale zachowujesz pamięć i dzięki tej pamięci buduje nową ścieżkę, otoczoną nie publicznością, ale partnerami. Nie polubień, ale lojalności, ponieważ walka nie dotyczy programu. To jest dla prawdy. I prawda, której się nauczyłeś, wymaga więcej niż widzów, wymaga wojowników. Nie jesteś widzącym. To nie jest prorok. I nigdy nie musiałem być. Miałeś odwagę spojrzeć tam, gdzie nikt nie chciał patrzeć.
Podczas gdy inni świętowali fasadę, zszedłeś do piwnicy konstrukcji i zobaczyłeś skorodowane filary. To nie piękne słowa, ani wyszkolone uśmiechy cię przekonują. To była cisza między liniami, dyskomfort stojący za entuzjazmem, puste przestrzenie, których nikt nie chciał przyznać. Nie zgadłeś upadku. Zrozumiałeś podstawy, których nikt nie przeanalizował. Wiele osób mylą ruch ze stabilnością. Myślą, że hałas kroków oznacza postęp. Ale wiedziałeś, że rytm nie jest synonimem twardości. Zamiast gudzić na powierzchni euforii, skupiłeś się na fundamencie. Zobaczył, że wszystko to zostało zbudowane na próżności, obawach i przymusowej ciszy. Zobaczył, że cicha była bardziej zasłoną niż rozwiązaniem. I zrozumiał, że tam, gdzie nie ma prawdy, nie ma poparcia. Tylko odroczenie nieuniknionego. Teraz, gdy wszystko jest na podłodze, wiele cudów, jak to się stało. Ale nie pytasz. Ponieważ dla ciebie koniec został przekazany, zanim był nawet obecny. Żałowałeś, podczas gdy inni oklaskiwali. A kiedy przybył gruz, byłeś już gdzie indziej. Emocjonalnie, duchowo, psychicznie. I nie dlatego, że chciał upadku, ale dlatego, że nie szanował prawdy, aby zignorować jego nieobecność. Nie przewidziałeś, zrozumiałeś. I to robi różnicę. Przez długi czas myślałeś, że potrzebujesz odpowiedzi. Ostatnia rozmowa, przeprosiny, wyjaśnienie, które miało sens. Ale po tak bardzo szukaniu tego w stylu, które uciekły, w wiadomościach, które nigdy nie nadeszły, w zepsutych obietnicach, zrozumiałeś. To, czego chciałeś nie zamykać. To było potwierdzenie. Potwierdzenie, że to, co czuł, nie było przesadą. Że twoje wątpliwości zostały założone, że twoja intuicja nie kłamała. I to potwierdzenie nie pojawiło się słowami. W przypadku w ciszy przybyło w niedopasowaniach. Przestałeś błagać o jasność. Uświadomił sobie, że zamknięcie jest tylko wymówką, aby zachować skończoną historię. I zaczęło akceptować to, że potwierdzenie nadejdzie od czasu. Spójność faktów, która naturalnie by się udowodni. I to przyszło. Przyszedł w odejściach bez powodu, w uśmiechach, które się zimują, w gestach, których unikano. Przyszedł w sposób, w jaki zostałeś odrzucony, gdy nie był już wygodny. I każdy szczegół, choć mały, wzmocnił to, co już wiedziało twoje serce. Dzisiaj już nic nie oczekujesz. Ani uzasadnienia, bez pojednania, bez wyjaśnień, ponieważ teraz rozumiesz, że potrzebne potwierdzenie nie pochodzi od innych, zawsze była w tobie. To było jego poczucie prawdy, jego uczciwość, jego cisza, która mówiła więcej niż jakakolwiek rozmowa.
I to, jakkolwiek samotna, jest wolność. Nie potrzebowałeś zamykania, musiałeś tylko zaufać własnej lekturze. A teraz, kiedy ufasz, nic innego cię nie trzyma.